Spotykam się ze swoim współpracownikiem, współpracowniczką, nazwijmy ją Basia. I Basia ma dla mnie przygotować pewną pracę. Spotykam się z nią i mówię do niej: Basiu, jak tam ten raport? Basia mówi do mnie: Rafał, jaki raport? Ja nic nie pamiętam. Więc sięgam do zakładki ludzie, pracownicy, współpracownicy, patrzę na Basię. Basia ma swoje miejsce w zakładce o tym samym tytule. Patrzę, kiedy widziałem się z nią w 52 tygodniu. Patrzę na 52 tydzień. Notatkę ze spotkania zapisałem na stronie 8 N8 i przypominam Basi, że 29 grudnia o godzinie 12 widziałem się z nią, rozmawialiśmy o tym, o tym, o tym i o raporcie, który miała dla mnie przygotować. W tej chwili dzwoni do mnie szef i pyta się, co u mnie słychać, jak raport, który mam do niego przygotować na dzisiaj czy na jutro. Ja wchodzę na zakładkę szef. Widziałem się z nim kilka razy w tym roku już i w zeszłym nawet, ale wtedy, kiedy uzgadnialiśmy to 27 grudnia, widziałem się z nim o 15. Zapisałem notatkę na N2, N5, szukamy N5, jest tutaj notatka. Przypominam sobie i jemu, że raport ma być na 9 maja, a przy okazji, skoro już dzwoni, przypominam, że idę na urlop, a oprócz tego jeszcze miał podjąć decyzję, co robimy z danym klientem. Za chwilę dzwoni klient z pewną pretensją, że dostał fakturę i na tej fakturze brakuje dodatkowego rabatu. Dlatego sięgam do zakładki Ludzie, klienci, patrzę na jego stronę, na jego podfolder. Faktycznie przypominam sobie, że widziałem się z nim 1 lutego zapisałem notatkę na stronie N11, szukamy N11. Znajduję notatkę i przypominam sobie, że oczywiście tak, miał dostać 5% rabatu, ale jeżeli zamówi, jeżeli spełni pewne warunki i zamówi w danym terminie, no i pytam się go przez telefon, no i jak tam, Tomku, tak było, tak zamówiłeś? No oczywiście klient sobie przypomina, że nie wypełnił tych warunków i mówi, że bardzo mnie przeprasza, w takim razie nie będzie się domagał dodatkowych tam gratyfikacji. Dzięki temu bardzo szybko potrafię znaleźć każdą informację i odpowiedzieć na trudne pytania pracownika, szefa czy klienta.